Heja, witają cię wszyscy. No, dzisiaj muszę wam coś powiedzieć, coś smutnego bardzo dla mnie. No, połamały mi się słuchawki, o widzicie, tu próbowałem je posklejać, no, ale nie wyszło. I byłbym bardzo smutny, gdyby nie to, że kupiłem sobie drugie. Przed wami Sony MDR-1RNC, słuchawki z dodatkowym wygłuszeniem, systemem wygłuszeniowym, tak, chyba się tak to nazywa. I tak oto się to prezentuje. Mamy taki kartonik i on jest w takiej tekturce. Tutaj pokazane, co tam w środku mamy i no, pokazana jedna słuchawka. No to na bok. No i mamy sam kartonik. Kartonik jest kozacki. Sami sobie zobaczcie. Od razu widzimy, że widzimy tą wpakowaną kasę, tak? Bo słuchawki nie są tanie, kosztują około 1000 zł. No i tutaj od razu widzimy, że te 1000 zł faktycznie jest. Tutaj mamy futerał z słuchawkami, tutaj jakieś dodatkowe kabelki. Tutaj po lewej stronie mamy instrukcję w różnych językach, ale to samo w ładnym papierku. Dobra, później sobie to włożę. Coś jeszcze tu mamy? Nie, tutaj więcej nic już nie ma. To co to? Tu mamy kabel, który łączy nam słuchawki i źródło muzyki. Tutaj mamy taki adapter. Możemy podłączyć do komputera słuchawki, korzystać z nich jako headset z mikrofonem. I tutaj mamy instrukcję zapewne, jak to zrobić. No, pokazane, jak to podłączyć i tak dalej. Z drugiej strony nie ma nic. Dobra, to na bok, kabelek też. No i w końcu same słuchawki. Etui jest bardzo fajnie, ładnie wykonane. Chyba, no tak, wydaje się, jakby to była jakaś skóra, czy coś w tym stylu. O, pudełko damy sobie tutaj, tak. Bardzo ładnie wykonane.
No i w końcu samo sedno, same słuchawki. Tak to się to prezentuje. To jest na pewno metal i to też chyba. Takie bynajmniej daje to wrażenie. Bardzo, bardzo wygodne gąbki. Ja już Wam trochę powiem, bo już ich używam jakiś czas. Tylko sobie tak ładnie spakowałem, żeby Wam pokazać. Słuchawki są naprawdę bardzo wygodne. Tutaj mamy port do ładowania, a tutaj mamy port. Mamy włącznik, tak? Tu nie wiem, czy będziecie to widzieć. Mamy mikrofony, które wyłapują zewnętrzne dźwięki i je wygłuszają. To jest chyba wszystko skóra, tak mi się wydaje. Nie jestem jakiś tam znawcą, w ogóle nie jestem znawcą, ale takie to daje wrażenie. W futerale również mamy taki pokrowiec. I w środku mamy kabel z mikrofonem i pilotem oraz kabel do ładowania. Jedyne, co mnie tutaj denerwuje w tym, to materiał, z jakiego to jest wykonane. To jest taki, nie wiem, no, taki materiał, do którego wszystko się czepia, taki rzep. Znaczy to nie jest rzep, ale tak jak rzep się to wszystko trzyma, ten brud. Każdy pyłek kurzu tutaj, cały czas to weźcie, czyśćcie. Dobrze, że to nie jest, to jest takie połyskowe i to można sobie tak zetrzeć i to będzie ładnie wyglądać. No i tutaj oto, ta część, ona się strasznie tłuści. Znaczy nie jest strasznie, ale się tłuści. Jeśli chodzi... A nie, dobra, to o tym, jak one mi się spisują, to będzie oddzielny materiał. No i to na tyle, więcej już w tym pudełeczku nic nie ma, co mogę Wam pokazać. Dzięki za uwagę, zapraszam Was na ten materiał, w którym będę Wam opowiadał, jak one mi się spisują, czyli taka powiedzmy mini recenzja, opinia. Zapraszam do subskrypcji, oceniania, komentowania filmów. Pozdrawiam Was wszystkich, siema.